Siemanko widzowie, ja nazywam się Adek i zapraszam was na kolejny już odcinek z Kolonisty z mapki Kolonia. Słuchajcie, skończyliśmy budowę naszej obory. Jak widzicie, tak wygląda. Znaczy to nie obora, tylko nasz garaż taki. Taki chlewki. Tu zobaczcie, nie ma nic. To jest takie pomieszczenie gospodarcze. Tu później z czasem coś tutaj się postawi. Tu mamy takie nawozy, wapno i sian, i te <clears throat> ziarna. Taką małą halkę. Tu mamy taką bardziej zadaszenie na jakiś traktor, na jakiś pojazd, plus jakiś tutaj właśnie może belarkę tu schowamy, czy coś. Tu mamy sznurki do belarki. Zobaczcie, tutaj mamy naszą sieczkarnię. No i tutaj, jak widzieliście, mamy naszego masejka już schowanego, nasz kombajn. Duża hala, jak widzicie, tam jeszcze można wejść na pięterko, tam z tyłu, tam widzicie, tam to okienko jest, tam się drabinę stawia, tam się wchodzi na pięterko. To wszystko, kochani, pójdzie do wyburzenia z czasem. Już tu sobie wszystko poprzenosiłem. Te krowy zostaną przeniesione, ale najpierw musimy wybudować drugą oborę, aby móc tą zburzyć. Myślę sobie, że wezmę sobie tą samą firmę, którą teraz miałem <clears throat> do tego wszystkiego. Jak widzicie, mamy tutaj nasze krówki. Pokażę wam jeszcze zagajnik, który zbudowałem. Ponieważ zbudowałem zagajnik, tak jak mówiłem. Te pola tutaj połączyłem, zobaczcie. Zapytacie, skąd mam tyle pieniędzy. No za chwilę wam wytłumaczę wszystko, o co chodzi. Słuchajcie, taki zagajniczek sobie tu zbudowałem. Tu można sobie na ławeczkę usiąść, zobaczcie. Usiąść sobie, popatrzeć na widoczki. Pięknie, ładnie. Mamy godzinę 16 po południu. Otwieramy. Tu mamy taki wychodek. Możemy sobie, wiecie, jakby się nam szybko zachciało, jedyneczkę albo dwójeczkę, to mamy tutaj gdzie się schować. Mamy stolik, żeby się napić jakiejś kawki, herbatki. Tu mamy takie pomieszczenie gospodarcze, malutkie, takie, żeby się przebrać. Tam jest prąd doprowadzony, jest czajnik jakiś stoi, mikrofalka, żeby sobie jakieś jedzonko podgrzać. A tutaj mamy, zobaczcie, nasze ule. <clears throat> Ule i drzewa. I teraz tak, tu się dogadaliśmy z sąsiadem, że sąsiad będzie troszkę to nadzorował, a miodek będzie szedł połowa dla mnie, połowa dla niego, dlatego tutaj też zrobiłem taką bramkę, żeby móc sobie właśnie tutaj się tym cieszyć, tak? A więc tak to jest zrobione, kochani. Troszkę pieniążków tutaj poszło. Tu jak widzicie połączyłem te dwa pola, no to będzie jedno po prostu większe. Teraz troszkę przyspieszymy ruchu. No i co dzisiaj zaplanowałem? Słuchajcie, w zeszycie mam zapisane sprzedaż jabłek i kultywacja pola 55. Zapytacie, czemu sprzedaję jabłka we wrześniu, a nie w październiku? Posłuchajcie, zwróciłem uwagę na to, że zobaczcie, tutaj wykres mówi nam, Że jabłka będą gotowe dopiero do sprzedaży w październiku. O, zobaczcie, październik, nie? Ale ja znalazłem, że w październiku to już jest, powiem wam, taka cena spadkowa tych jabłek. Zobaczcie, już jest spadkowa. 1952 teraz mamy i to spada, nie? 1974 to jest maks. W październiku to już to będzie spadnięta mocno, nie? Więc powiem wam, że wolałbym chyba sprzedać teraz. W listopadzie jeszcze będzie troszkę wyższa cena, ale 20 zł tylko tracę, a teraz po prostu bym już to sprzedał, nie? A więc w związku z tym, kochani, że ta belarka też pójdzie na sprzedaż, bo ona mnie przyprawia o ból głowy, nie? Już, nie? Ta belarka, po prostu nie znoszę tej belarki. Aha, jeszcze jedną rzecz wam pokażę. Tu już sobie wziąłem taką przyczepkę, kupiłem, zobaczcie, za 12 tysięcy złotych na szerokich kapciach. Już sobie zacząłem tutaj te jabłka ładować trochę, już sobie tam trochę powoziłem nimi. <clears throat> Ale zobaczcie, tutaj co mam? Mam tu kiszonkę już zrobioną, nie? Odsłoniętą trochę kiszoneczkę, już trochę kiszoneczkę mam zrobioną, a więc z czasem, teraz jak dostanę pieniądze, to najprawdopodobniej tu w tym miejscu, o właśnie tutaj, stanie mieszalnik do TMR-a. No i będę chciał też kupić, w końcu spełnić swoje marzenie i kupić sobie ładowarkę teleskopową, bo nie ukrywam, że to jest takie moje mini marzonko, ta ładowarka teleskopowa. Dobra, kochani, słuchajcie, ładujemy resztę tych jabłek, jedziemy je sprzedać. No i co? Zobaczymy, czy tu się na jeden raz zabierzemy w ogóle, bo nie wiem. I zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie z tymi jabłkami. Na, na, na. Okej, dobra. Ja już powiem wam, dwa razy byłem na tym skupie jabłek, bo te jabłka po prostu nam się tutaj mnożą dosyć szybko. Nie wiem, czy z czasem nie będzie trzeba po prostu kupić jakiejś, nie wiem, przyczepy jakiejś konkretnej, żeby to wszystko powozić, nie? A, on jeszcze na górę będzie ustawiał, okej. To trochę wejdzie, to może wejdzie, może weźmiemy wszystko. Może uda się wziąć wszystko, kochani, to już było super. Byśmy wszystkie jabłka sprzedali. Ile tu jeszcze wejdzie? Wejdą jeszcze te trzy paletki? Dwie w sumie. Jakby weszły, byłoby bardzo fantastycznie.
Ja w ogóle zamierzam jedną przyczepę postawić przy tych paletach. Jest, no weszło. 16 tysięcy, no to ładnie weszło. Tylko teraz to strasznie wysoko jest, nie wiem, czy to nam się nie złamie, czy ten traktor nasz udźwignie. Słuchajcie, no dobra, no to jedziemy na sprzedaż, zobaczymy, nie? Ja sobie tutaj przyciszę trochę. Może pojedziemy troszkę wolniej. Tędy pojedziemy też, nie? Bo powiem wam, wcześniej wiozłem tą przyczepką taką tam w dali, widzicie, taką tą szarą. I powiem wam, że był duży problem, nie? Tutaj z podjazdem pod górki. Jechałem tam chyba ze 20 minut na ten skup, nie? Ale widzę, że tutaj sobie... O kurde, przełożyłem w ten. Ale tutaj widzę, że sobie radzi ten traktor nasz. O, widzieliście to? Dobrze, że pasy były zapięte. Ja pierdziule, ale by było. Musimy jednak wolniej, nie? Tak myślałem sobie, że to będzie... Wiecie, raz, że jest ciężko. Dwa, że jest wysoko załadowane. Może być po prostu lipa. No, nieźle. Ale widzieliście to, jak się przychyliło, nie? Także słuchajcie, to by był ostatni ładunek tych jabłek do sprzedania. Kurde, patrzcie na tą przyczepę, jak ona tam... Jak to zawieszenie chodzi. Niepotrzebnie tędy pojechałem, wiecie, bo tu jest za dużo dziur i wybojów. Ale już, dobra, wyjeżdżamy na asfalt. To będzie gładziutko. Tylko czy podjedzie nam tutaj pod tą górkę? No dajesz, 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 kolego. Ale brudny, umursany, ja nie mogę. Ugięte opony, zobaczcie jak fajnie to wygląda w tym farmingu, nie? Te ugięte opony. Słuchajcie, na moim kanale wczoraj chyba, w niedzielę ostatnią ukazał się mod na realistyczne naprawianie maszyn. Ja ten mod chyba będę wykorzystywał też tutaj na tej serii. Ale jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Myślę sobie, że teraz w tym odcinku mamy Kultywację pola jeszcze do zrobienia, ale w następnym odcinku będziemy chcieli sobie kupić nowy silnik. W następnym odcinku będziemy mieli trochę zakupów, bo będziemy chcieli sobie kupić nowy siewnik i zacząć już siewy pszenicy. I będziemy chcieli sobie kupić... Kurde, jak to się macha tutaj. Ja pierdykam na każdym zakręcie. Zobaczcie. Zobaczcie, co tu się dzieje, nie? Będziemy chcieli sobie kupić nowy siewnik i będę chciał sprzedać już tego Masseya Fergusona i kupić po prostu, razem ze sprzętem, kupić ładowarkę teleskopową, nie? No i ten mieszalnik do TMR-u, także wiecie, no trochę kasy tu pójdzie, nie? Także zobaczymy. Dobra, lecimy tutaj. Już jesteśmy blisko, także już teraz nic się nie powinno złego wydarzyć. Dobrze, że tutaj są pasy. Bo z tego co słyszałem, chyba w farmingu 15 czy 17 tych pasów nie było i jak się wywróciłeś, no to już było po prostu pozamiatane, nie? Dobra. Sprzedają się automatycznie, zobaczcie, widzicie? Paletki nasze. 28, 30, 32, 33 gdzieś. 79 tysięcy mamy na koncie teraz. Bardzo ładna kwota, muszę wam powiedzieć. Bardzo ładna. Okej, czy my się tu wyrobimy? Bardzo ładna kwota. Dobrze, ale ta kwota na razie niech zostanie tutaj na tym, bo my chyba już więcej nic sprzedać nie będziemy mogli, nie? Jeszcze czekajcie, przejrzę tutaj tylko naszą listę. Październik to jabłka to już były. Mhm. Co jeszcze w październiku było? Październik tu jest. Mleko. No ale mleko to się automatycznie sprzedaje. Październik, listopad jeszcze zobaczymy. A nie, to październik ten. To listopad to dopiero za miesiąc było. Myśmy zobaczyli. No dobra, czyli tutaj na razie już nic nie można sprzedać. Dobra, niech zostanie tak jak jest. <clears throat> Wrócimy sobie na bazę. I podjedziemy co? Podjedziemy tam do tego pola 55. I tam zrobimy kultywację. Ja tam nawiozłem obornika wcześniej. I po kultywacji po prostu będzie trzeba coś tutaj pomyśleć.
O kurde, ale skręciliśmy za mocno. Dobra. Tak się rozglądam jeszcze, za którymi polami moglibyśmy się rozejrzeć. Tutaj coś jest, takie fajne pola, zobaczcie. Na przykład te. Albo ta, o kurde. Ale zagapiłem się na pola. Uja. To by było. Dobra, czekajcie, sobie tutaj tędy wjedziemy. Od strony pola. Jeszcze sobie myślałem o tym polu tutaj naprzeciwko, po lewej stronie, nie? Tym tutaj zwapnowanym. Ale też nie wiem, muszę na razie pomyśleć. Na pewno nie chciałbym tutaj drogi zaorać. Że jakbym przedłużał pola czy coś. To na pewno nie. O, tutaj na tym wzgórzu powstanie obora. Tylko jeszcze powiem wam szczerze, nie do końca wiem, która i jaka. Znaczy mam jedną oborę, która mi się podoba, ale ona jest aż na 300 krów. Ja powiem wam szczerze, że na razie nie chcę aż tak dużej obory na 300 krów. Z tego tytułu, że nie będę wyrabiał po prostu, nie z pewnymi rzeczami. No oczywiście mógłbym sobie tam w XTML-u zmienić, że albo żeby było po prostu tych krów troszkę mniej, albo by one po prostu jakby nie jadła z... żeby żarły mniej, albo żeby po prostu było ich mniej w tym XTML-u. Ale czy to jest warte zrobienia tego? Nie wiem. Pomyślę. Dobra, biegniemy szybko na pole 55. Ja będę chciał sobie jeszcze z czasem to pole kupić. Tutaj 47, on też jest fajny. Ja w ogóle się zastanawiałem, czy nie kupić tego pola 47 i tu, o tu kochani, o tu, czy nie postawić naszej obory. Nawet jeszcze kierując tak jakby zwierzęta w tą stronę, face that way, nie? Czyli twarz w tą stronę. Bo wtedy powiem wam, tam na pagórku bym mógł te pole zostawić. Ewentualnie tam na pagórku wtedy mógłbym zrobić takie bardzo duże pastwisko owiec. No i wtedy w XTML-u zmienić na przykład, nie wiem, tam z 400 owiec czy tam iluś, na przykład, nie wiem, 100 i jeszcze dodać sobie ten grazing mod, który sprawia, że one zjadają trawę jakby z pola, jeżeli ty ich nie nakarmisz. Także no to by był fajny pomysł, nie? No nie wiem. Musiałem pomyśleć nad tym wszystkim. Zobaczymy. Dobra, póki co mamy tutaj Masejka.
I będziemy kultywować. Aha, już wiem, co tu się stało. Tu puściłem pracownika, on tylko do połowy dojechał, nie? Powiem wam, że dzisiaj to już jestem strasznie zmęczony. Już widzicie chyba na tym, że na kamerce, że zaczynam ziewać. Bo powiem wam, nagrywam to w niedzielę o godzinie, u mnie jest godzina 21:28, czyli u was jest 22:28. Nagrywam ten odcinek już drugi raz, ponieważ na pierwszym, wierzcie mi lub nie, po prostu usnąłem, nie? Usnąłem, grałem, mówiłem coś do was, za chwilę zamajaczyłem i po prostu ocknąłem się i mówię, no nie, no przecież ja zaczynam coś tam majaczyć i mówię, usunąłem tamten odcinek. Poszedłem troszkę się rozluźnić i wróciłem i mówię, dalej nagram, nie? Bo mam jeden odcinek na poniedziałek, ale nie chcę wam go pokazać. Znaczy, mogę wam go pokazać, ale to jest odcinek z polskiego farmera bodajże. A co się tu stało? I wolę pokazać wam po prostu odcinek, który ja sam robię, tworzę, albo nawet od kogoś, od kogo mam pozwolenie, że mogę pokazać, a nie zostawić was też bez odcinka, nie? Dobra. Okej. Fajnie. No i tak sobie myślę, że właśnie w następnym odcineczku raz, że sprzedamy tego Maseja razem z tym osprzętem, czyli tuzem, tymi widłami do gnoju, razem z podnośnikiem, ciężarem. Chociaż ciężarka to nie wiem, czy sprzedam, bo może mi się przyda. No i teraz tak z ciekawości, kochani, jak myślicie, jakiego mógłbym kupić? Tak z ciekawości, dla przykładu zobaczę, ile by mi dali za mój traktor dzisiaj. Jakbym go dzisiaj chciał opchnąć, to bym dostał... Czekajcie, to jest mały ciągnik. O kurde. Tylko 17 tysięcy złotych. To bym miał, czekajcie, 79, 17, to jest 87, 86. 86 tysięcy złotych bym miał. Okej. A ile kosztuje teraz ładowarka? Pokażcie mi. Ładowarka teleskopowa, o. Tylko że ja nie chcę tej, o tej. Bo ona się łamie w pół. No, jest brzydka. Albo bym chciał Faresin, albo do Fara, o 72. Manitu to już w ogóle rozsyfrywka. A ten Faresin 69 koni. Taki standardowa ładowareczka, nie? Mogłaby w sumie nawet być. Bo czym ona się różni od tego na przykład 89 koni? Od Manita. 3000 różnicy tylko jest. No dobra, no to najwyżej sobie byśmy wzięli tego Faresa później na następnym odcinku. I do niego jeszcze byśmy dobrali tylko sprzęt. Czekajcie tylko. Gdzie to jest? I tutaj kombinacje. I teraz tak. Bale fork, widły do bel za 900. 250 tylko szufla? A nie, to co to było 250? Aha, to jest tabelka 250, dobra. Lamy. Beard shower to jest jakiś mod 1000 litrów. 1500 litrów łyżka, zobaczcie. No, widły do palet to koniecznie nie muszę mieć. Tu jest bucket 2640 nawet. To już był taki konkretny, nie? No i do ładowania belek. Taki oto Robert. Także no, zobaczymy. Kochani, z czym to tutaj będzie się fajnie komponowało. Okej. Dobra. Niech sobie zoram te pole. Także zobaczcie, jakieś inwestycje tu by były. Tak, jakbym sprzedał tego Maseja, to w sumie teraz mogę już kupić tą ładowarkę bez sprzedaży tego Maseja. Ale znowu tak, chciałem jeszcze kupić. Czekajcie, jeszcze wam pokażę. Chciałem jeszcze kupić... Gdzie to jest teraz? Tak, teraz tego nie znajdę. Aha, tu. Food Mixer za 22 tysiące. To w sumie też mógłbym kupić zaraz tego Maseja, sprzedam, nie? No, zobaczymy. I zacząć już, wiecie, kiszonkę robić dla naszych byków. Nie kiszonkę, tylko, przepraszam, TMR. Już by zawsze to inaczej wyglądało, nie? No ale. Dobra.
Na zimę na pewno traktor pójdzie któryś do naprawy. Myślę sobie, że ten Ford, wiecie, do tego Forda dołożymy, włożymy mu nowy silnik, damy mu 160 koni aż. No a jak damy mu 160 koni, no to też weźmiemy, będziemy chcieli powymieniać sobie trochę sprzętu, nie? Jak będę miał 160 koni w jednym ciągniku, to będę chciał już wymienić sobie kultywator na przykład trochę większy, pług wymienić sobie, nie? Żeby to już było coś, co udźwignie też mój areał. Dobra, fajnie. Dobra. Przejadę jeszcze ten odcinek do końca. I chyba już będę tutaj w tym odcineczku kończył. Trochę tu się koła kręcą. Chyba ziemia jakaś jest trudniejsza. Może to pod górkę. Może mi się wydaje, że ziemia. Dobra. Dobra. Zaraz w sumie się wbijemy na jakiś zachód słońca jeszcze, nie? Bo zobaczcie, jest godzina 16. Nie, zachód jest chyba o 22. Kurde. Nie mogę trafić tu w początek tego pola, mi te krzaki zasłaniają. A nie chcę już, wiecie, ich wycinać, tych krzaków. Dobra. Dobra, słuchajcie, kochani. Tak to oto zostawię. No i cóż, i będziemy kończyć. Zostawię was z takim widokiem. Czekajcie. Dobra, kochani. W takiej oto otoczce. O. Żegnam was i zapraszam do następnego odcinka z tytułu chyba Od zera do farmera albo kolonii, ale myślę, wydaje mi się, że od zera do farmera. Także jeżeli podobał wam się odcineczek, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie jakiś znak po sobie i trzymajcie się. Do zobaczenia. Bye bye. Cześć.